Witam Was serdecznie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj przybywam do Was ze szczyptą informacji na temat tego, co się w chwili obecnej dzieje na rynku, jeżeli chodzi o ceny komponentów, oraz też Wam udzielę kilku moich przewidywań, kilku informacji po prostu odnośnie tego, jak to prawdopodobnie będzie wyglądało w związku z artykułami, które przeczytałem i które Wam też swoją drogą podlinkuję, żebyście mogli sami zerknąć i po prostu przeczytać, jakie są spekulacje, jeżeli chodzi o nadchodzący rok oraz no jeszcze właściwie całą połowę tego roku, która została, więc zaczynajmy. Moi drodzy, kilka dni temu wrzuciłem na moją grupę na Facebooku posta odnośnie podwyżek cen Xeonów. A cóż to się wydarzyło, że Xeony, stare dziadki ośmioletnie podrożały? Ano okazuje się, że nie podrożały temu, bo był jakiś kaprys w tym momencie Chińczyków na AliExpress, tylko się okazuje, że te procki są w tym momencie bardzo przydatne dla, no już w tym momencie nie górników, a raczej rolników, którzy zainteresowali się nową kryptowalutą, która nazywa się Chia. Ale zanim przejdziemy sobie do omówienia, czym jest Chia i na czym w ogóle polega Chia, bardzo ważna informacja a propos oszczędzania kasy, więc moi drodzy, nie przewijajcie w tym momencie tej wstawki. Jest ona ważna, bo pozwoli Wam zaoszczędzić hajs, a jak wszyscy doskonale wiemy, czym więcej hajsu chyba, tym lepiej, więc posłuchajcie przez chwilkę. Mianowicie już kilka razy wspominałem o Letyshops, ale tylko jeszcze raz przypomnę, że istnieje coś takiego jak Letyshops i jest to w tym momencie jedna z najfajniejszych usług, cashbacków, ogólnie wtyczek do przeglądarki, jaką sobie możecie zafundować. W dwóch słowach, Letyshops to cashback. Co to jest cashback? Ano to jest to, że wy kupujecie sobie coś, co mielibyście i tak kupić, a Letyshops oddaje wam część swojej zarobionej prowizji. I w taki właśnie oto sposób, przykładowo kupując teraz na Allegro coś z kategorii objętej promocją, która wynosi w tym momencie dla cashbacka dziesięć procent, otrzymacie właśnie taki zwrot. Czyli dla przykładu, korzystając z kategorii, która jest objęta w tym momencie promocją, kupując coś za stówkę, macie dychę zwrotu. I gdybyście na przykład w ten sposób wydawali miesięcznie w internecie tysiąc złotych, a spokojnie jestem w stanie uwierzyć w to, że dużo osób wydaje podobną kwotę w internecie miesięcznie na usługi, na elektronikę, na ubrania, na po prostu szereg innych rzeczy, no to w takiej sytuacji moglibyście nawet mniej więcej i sto złotych zaoszczędzić każdego miesiąca, co w skali roku robi bardzo fajną kwotę. Więc moi drodzy, bądźcie oszczędni, ponieważ ten rok nas oszczędzał nie będzie, jeżeli chodzi o ceny elektroniki. Jeżeli tylko jakąś widzicie w tym momencie promocję na Allegro czy w innych sklepach, które są tutaj wymienione, na AliExpress przy okazji, to korzystajcie. A sklepów jest ponad trzy i pół tysiąca i cashbacki dochodzą nieraz nawet do pięćdziesięciu procent, w szczególności na usługi, więc warto sobie obczajać w tym momencie stronkę właśnie Letyshops, żeby widzieć, które sklepy mają w tym momencie odpalone jakieś takie swoje promocje na wyższy procent, ale wystarczy w tym momencie tylko i tak wchodzić na Allegro, żeby zauważać, że często ten cashback jest podbijany. I w tym momencie, jeżeli byście nie wiedzieli, jak to wygląda, wchodząc na Allegro pojawia się właśnie takie okienko z takim napisem aktywuj zwrot gotówki. Klikamy, jesteśmy w tym momencie przełączani na stronę główną i cyk, mamy w tym momencie aktywowany cashback w wysokości, na przykład teraz dla tej kategorii, w której jestem, jeden przecinek siedemdziesiąt cztery, więc ktoś powie, wcale nie tak dużo, ale tak jak mówię, jest w tym momencie też promocja dla określonych, nie, dla określonych kategorii, nawet do dziesięciu procent, więc warto obserwować i po prostu oszczędzać kasę, a wszystkie linki są w opisie tego materiału, więc bardzo Was proszę, nie bądźcie w tym momencie ignorantami, tylko sobie zainstalujcie Letyshopsa. Nic Was to nie kosztuje, a będziecie oszczędzać kasę, tak jak ja, który, który to właśnie zaoszczędziłem ponad dwieście złotych już w tym momencie na tych wszystkich zakupach. Fakt, kupuję <laughs> bardzo dużo i bardzo drogą elektronikę i bardzo ogólnie dużo rzeczy kupuję, więc temu też ta kwota jest taka, a nie inna, ale jak widać na załączonym obrazku, na moim koncie już się uzbierało parę dziesiąt złotych, więc fajnie, spoko, wszystko działa i naprawdę Wam serdecznie polecam. A wracając do meritum naszego dzisiejszego odcinka, moi drodzy, Chia. Czymże jest ta właśnie nieszczęsna Chia? Chia jest kryptowalutą, która ma być alternatywą dla innych kryptowalut, dla właściwie bitcoina, który to bazuje na typowym blockchainie, czyli na tak zwanym proof of work. Nie będę w tym momencie wchodził zbytnio w jakieś tam bardzo złożone szczegóły, powiem wam tylko tyle, co jest mniej więcej, no i też dosyć w sumie enigmatycznie, no ale opisane właśnie na samej stronie mm, kryptowaluty Chia. Mianowicie twórca tej właśnie krypto, mm, założyciel swoją drogą portalu BitTorrent stwierdził, stwierdza, że jeżeli chodzi o blockchain, jeżeli chodzi o bitcoina, jest on w tym momencie już Inaczej, nie jest on w tym momencie już zdecentralizowany, robi się coraz bardziej scentralizowany, ponieważ można w tym momencie bitcoinem coraz prościej manipulować, jeżeli chodzi o cenę, no i przede wszystkim jeżeli chodzi o wydobycie, ponieważ czym ma górnik mocniejszy sprzęt, tym jest w stanie właśnie tej kryptowaluty wydobyć więcej, tworząc w tym momencie przewagę nad resztą społeczności. No a jak on sam jakby tutaj um, twierdzi, chodzi w tym wszystkim o to, żeby wszyscy mieli równe szanse na wydobycie kryptowalut, a nie żeby byli mniej i bardziej uprzywilejowani. Więc sama Chia nie bazuje w tym momencie na mocy obliczeniowej naszego sprzętu, a na pojemności przestrzeni magazynowej dysków, serwerów, macierzy i tak dalej, i tak dalej.
Po drugie też autor tej kryptowaluty stwierdza, że jeżeli chodzi o cały system blockchainowy i ogólnie jeżeli chodzi o bitcoina, to wszystko zużywa bardzo dużą ilość energii w związku z zaangażowaniem do kopania właśnie kart graficznych, no i ogólnie systemów bazujących na po prostu no, procesorach, które żrą ogromne ilości prądu. Jeżeli chodzi o Chia natomiast, to jest kryptowaluta, która, jak powiedziałem przed chwilą, bazuje na pojemności dysków. A co za tym idzie, no dyski, jak doskonale wiemy, zużywają energii elektrycznej dużo, dużo, dużo mniej niż przykładowo karta graficzna, więc jeżeli byście chcieli dołączyć w tym momencie do tej społeczności, to w zasadzie nie musicie wykonywać żadnych inwestycji, wystarczy wam po prostu wolne miejsce na dysku. I brzmi to wszystko bardzo fajnie, bardzo pięknie i, i, i cudownie, ale w praktyce, żeby to było w ogóle rentowne i opłacalne, to niestety, ale taki wirtualny rolnik musi się zaopatrzyć w dysk twardy o bardzo dużej pojemności, bo żeby to się wszystko mniej więcej opłacało, trzeba celować w wartości szesnaście terabajtów w górę. W sensie, jeżeli chodzi o całą przestrzeń magazynową, żeby tam się to mniej więcej jakoś kalkulowało, jeżeli chodzi o zużycie prądu i tak dalej względem wydobycia. No i co ważne w tym momencie, a właściwie co najważniejsze w tym momencie, Chia póki co nie da się kupić, w sensie nie ma na rynku jeszcze tokenów tej kryptowaluty, ale da się ją kopać. Znaczy właściwie to nie kopać, tylko da się ją siać, bo to jest ujęte jako bycie rolnikiem, a nie bycie górnikiem w tym wypadku. Więc da się w tym momencie Chia siać. I stąd prawdopodobnie taki właśnie boom teraz, czy chwilowy, czy nie, to się okaże, ale jest takie w tym momencie zainteresowanie wysokie Chią, ponieważ próg wejścia w tą kryptowalutę jest stosunkowo niski. No wystarczy mieć po prostu dużą przestrzeń magazynową. I póki jeszcze nie ma też tokenów na rynku, nie jest jakby jasno określona wartość tych tokenów. One mogą w chwili wejścia na rynek być droższe lub tańsze, więc jeżeli w tym momencie zgromadzimy ich duże ilości, no to względem poświęconego czasu i poświęconej energii i tak dalej, możemy zarobić generalnie bardzo dużo pieniędzy, a do tego jest przewidziany kalkulator, który wygląda w tym momencie w ten sposób, który pozwala Wam określić, jaką potrzebujecie <clears throat> pojemność waszych dysków, aby zasiać konkretną liczbę plantacji, tak to można określić, to się nazywa plots, czyli po prostu jakby działki, coś w ten deseń. I tu na przykład sobie tak bardzo ogólnie przeliczyłem, że sto takich działek wymaga około dziesięć terabajtów, jeżeli chodzi o przestrzeń dyskową, coś w ten deseń. I przy takim założeniu, że potrzebowalibyśmy właśnie stu tych działek, czas tego zasiewania, <laughs> jakby to nazwać, będzie trwał około szesnaście, szesnaście dni. Po tym czasie będziemy jakby w stanie zarobić taką sumę pieniędzy. Więc oczywiście w tym momencie tu jest dużo zależnych, jest dużo oczywiście zmiennych w tym momencie, które będą decydowały o o wielkości naszego zarobku. Tu jest w tym momencie jakby przelicznik wpisany, ustalony jako dwadzieścia dolarów. On się może zmienić w zależności oczywiście od tego, jak się będzie kształtowała popularność, um, no i ogólnie wartość tej kryptowaluty. W tym momencie to jest taka bardzo ogólna kwota i ogólnie ja też zrobiłem taki bardzo wstępny tylko i wyłącznie research, jeżeli chodzi o, o Chia, więc też mogę gdzieś tam powiedzieć jakąś głupotę, za którą oczywiście przepraszam, ale właśnie z grubsza tak to działa. A co do tego wszystkiego mają ceny, podwyżki cen Xeonów? Ano mają do tego, moi drodzy, tyle, że w chwili obecnej, jak już wam pokazywałem, mm, trochę te ceny się uspokoiły, fakt faktem, ale dalej te procki potrafią być mm, prawie dwa razy droższe niż były, a to z kolei wynika z tego, że Xeony dwadzieścia sześć siedemdziesiąt osiem V trzy posiadają dwanaście rdzeni i dwadzieścia cztery wątki, a Chia nie tyle bazuje też na pojemności samego dysku, co na szybkości też zasiewania tych pól, tych plantacji. Jako że Xeony są w tym momencie dalej procesorami bardzo wydajnymi, a po drugie posiadają dużą liczbę, liczbę linii P C I Express, to dzięki zastosowaniu takiego procesora tą Chia, tą Chią <laughs> można obsiewać te wirtualne pola po prostu szybciej i dzięki temu można jakby no, tych pól po prostu zasiać więcej w krótszym czasie i no, tak z tego, co generalnie sobie wyczytałem, posłuchałem, taka generalnie jest logika i sens w tym wszystkim, że czym mocniejszy procesor, czym ma więcej rdzeni, wątków i oczywiście linii P C I Express, tym możemy tych naszych plantacji po prostu obsiać więcej w krótszym czasie i mieć też oczywiście w związku z tym lepsze wyniki, jeżeli chodzi o no, wydolność naszej, no jak, jeżeli, jeżeli górnicy kopią i mają koparki, no to rolnicy sieją, to mają sadzarki? <laughs> Naszej sadzarki, czy jakkolwiek to nazwać. Tak to by z grubsza jakoś mniej więcej działało. No ale jeżeli chodzi o dyski, o Chia, o procesory, o Xeony i tak dalej, to jest tylko, można powiedzieć, wisienka na, na torcie, bo z Chią może być tak, że ona w tym momencie wypali i rozniesie totalnie już rynek, jeżeli chodzi o ceny dysków i dostępność przy okazji dysków. Ale go-, najgorsze jest to, że spływają też inne informacje odnośnie dostępności chipów, konkretnie tych od T S M C, czyli głównego jakby dostawcy chipów na rynek. I problem jest o tyle poważny, że to już nie dotyczy nas tylko graczy tak naprawdę, ta, ta cała sytuacja, ale też powoli się to wszystko rozsiewa na rynek między innymi motoryzacyjny, na którym to też brakuje chipów do po prostu produkcji samochodów, które, jak doskonale wiemy, są w tym momencie też obsiane elektroniką z każdej jednej możliwej strony. I co możemy w tym momencie wyczytać na, na właśnie gry online? No możemy wyczytać między innymi tyle, że tajwańskie T S M C już potwierdziło, że nie będą w stanie pokryć rynku nawet w przyszłym roku, jeżeli chodzi o ilość chipów, co wskazuje na to, że prawdopodobnie stan, który mamy w chwili obecnej dostępności kart graficznych, no i chipów ogólnie, będzie w kondycji, w jakiej jest nawet do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a kto wie, czy i nie dłużej. Oczywiście może być też tak, że się poprawi, ale jak doskonale wiemy, albo jak doskonale nie wiemy, wystąpiły też w tym momencie problemy ogólnie w Azji, z tego co czytałem, z podtopieniami prawdopodobnie jakimiś fabryk. I te wszystkie czynniki składają się na to, że mm, też są problemy w tym momencie z cenami, jak pewnie już zauważyliście, mm, pamięci RAM, czyli nie tylko podrożały w tym momencie karty graficzne, podrożał w tym momencie RAM, przez Chia z kolei obrywa się Xeonom i dyskom S S D, a to wszystko powoduje, że już nie jeden komponent jest drogi i niedostępny, a co najmniej cztery komponenty są w tym momencie, przynajmniej robią się coraz droższe i coraz mniej dostępne. Przy tym wszystkim jeszcze dochodzi coraz to niższa dostępność zasilaczy o wysokiej mocy, no bo oczywiście do koparek czy do tych sadzarek, obsiewarek też oczywiście będą potrzebne trochę wydajniejsze zasilacze, no i to wszystko powoduje koniec końców, że ceny komponentów w najbliższych miesiącach mogą wzrosnąć srogo, bardzo, bardzo srogo. Co gorsza, chipy, które produkuje oczywiście T S M C, są też wykorzystywane do konsol, do, do Xboxów czy do PlayStation, więc tego typu sprzętu też nie kupimy zbyt prędko. Raz, że w dobrej cenie, a dwa, że być może nawet i w ogóle. No i w związku z powyższym pojawia się w tym momencie taka sytuacja, że naprawdę coraz ciężej o alternatywę dla osób, które chciałyby w tym momencie sobie złożyć komputer, bo nawet już nie chodzi o to, że jest drogo, ale zaraz się może okazać, że nie będzie w ogóle z czego tych komputerów składać, a jak będzie, to ceny będą absurdalnie wysokie. Dlatego też, moi drodzy, uczulam was na to, żebyście nie traktowali obecnych cen jako wysokie, w tym sensie, że mogą one po prostu w każdej chwili być jeszcze wyższe. Więc jeżeli wam się wydawało, że w tym momencie jesteśmy w jakiejś takiej fazie, że jest drogo, a wy to po prostu przeczekacie sobie tam, nie wiem, do wakacji, do powakacji, do świąt i tak dalej, to żebyście się nie zdziwili, że jeszcze w tym roku będziecie się bić, że tak powiem, w pierś, że nie zrobiliście zakupów przy obecnych cenach, ponieważ mogą być one jeszcze wyższe. Dużo, dużo wyższe. Bo karty graficzne to jedno, ale tak jak mówiłem, jeszcze mogą być podwyżki ramu, podwyżki dysków S S D, podwyżki H D D-ków, podwyżki cen płyt głównych, które też są oczywiście kupowane do przecież budowy w tym momencie, no już koparek, tak na to ogólnie nazwijmy. Innymi słowy, jeżeli wydawało się wam, że jest drogo, to żebyście się po prostu nie zdziwili, jeżeli będzie jeszcze dużo, dużo, dużo drożej. I jaka jest w tym momencie moja rada, jaka jest, jaka jest konkluzja z tego wszystkiego, moi drodzy? Przede wszystkim jest taka, że jeżeli w tym momencie nie musicie kupować komputera, nie potrzebujecie koniecznie swojego sprzętu ulepszać, no to po prostu tego nie róbcie. Jeżeli macie oczywiście takie podejście, że przy wahaniu ceny w dół o sto złotych będziecie w tym momencie narzekać, że przepłaciliście. Z drugiej jednak strony, jeżeli macie zgromadzone w tym momencie środki, albo jeżeli je w tym momencie już gromadzicie na zakup nowego komputera, to nie ma na co czekać. I to mówię w tym momencie absolutnie poważnie. Jeżeli wam zależy na komputerze i ta kwota jest już bliska finalizacji, tą, którą po prostu chcecie przeznaczyć na zakup nowego sprzętu, ja proponuję jednak ten sprzęt zakupić, bo tak jak już powiedziałem przed dosłownie chwilą, może tego sprzętu zacząć naprawdę poważnie brakować e, za tydzień, dwa czy trzy, czy nawet za miesiąc czy za dwa miesiące, to jest w sumie nieważne, to jest jedna sprawa. A druga jest taka, że raczej te ceny w tym roku nie spadną. Jest to bardzo mało prawdopodobne, że te ceny spadną, bo Nvidia oczywiście gdzieś tam reaktywuje produkcję starszych chipów do starszych kart graficznych, ale to nie zmienia faktu, że górnicy i tak to będą wykupywać, gracze to będą też wykupywać, no bo cały czas jest popyt bardzo wysoki, a te firmy i tak nie będą w stanie zaspokoić potrzeb rynku, co za tym idzie, ceny może się utrzymają w najlepszym wypadku na obecnym poziomie, raczej na pewno nie spadną. Więc no już nie będę się powtarzał po raz, po raz piąty czy dziesiąty, ale moi drodzy, korzystajcie z cashbacka, korzystajcie z możliwości oszczędzania kasy. W sobie w tym momencie zainstalujcie Letyshopsa, tą wtyczkę, o której wspomniałem, linki są w opisie tego, tego filmu. Nie ma moim zdaniem co grymasić i, i w tym momencie jakby mówić, że to wam nie jest potrzebne, bo grosz do grosza się w tym momencie uzbiera dycha, dwie, pięć czy dziesięć. Zawsze to jest jakaś tam kasa, która do was wróci, a to jest kasa, którą i tak by, przecież byście wydali, więc nie ma co moim zdaniem tutaj być w tym momencie ignorantem. To jest jedna sprawa, a druga jeszcze na podsumowanie jest taka, że po prostu, moi drodzy, oszczędzajcie kasę, nie wydawajcie jej w tym momencie na jakieś tam głupoty, tylko nastawcie się, że idą, znaczy, że są ciężkie czasy, że raczej się one nie poprawią prędko, mogą się jeszcze bardziej pogorszyć, więc raczej w tym momencie starajcie się kasę zarabiać, gromadzić, być po prostu, wiecie, oszczędni, sprytni, przebiegli i nie wydawać na głupoty, bo ze sprzętem komputerowym prawdopodobnie będzie gorzej, a na pewno nie będzie zbyt prędko lepiej. I sorry, że tak pesymistycznie ten odcinek kończę, ale taka jest prawda, więc nie będę wam mydlił oczu, że jest super, kiedy super nie jest i co gorsza, kiedy może być jeszcze gorzej. Tyle ode mnie. Macie wszystkie przypięte linki do artykułów, które tutaj w tym momencie wymieniałem, też w opisie. Zerknijcie też koniecznie na promocje, które się w tym tygodniu pojawią w X-komie, które będę wklejał na grupce mojej technologicznej. Tam was serdecznie wszystkich zapraszam, a tymczasem odmeldowuję się. Żegnam, kłaniam niziutko. Na razie.